szóstego marca dwa tysiące dwudziestego roku to był przełomowy dzień nie tylko dla mnie i mojego przyjaciela Sławka Zawadzkiego, prezesa giełdy Kanga Exchange, ale także dla polskiej branży blockchain, ponieważ mówię o tym dzisiaj, w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy giełda Kanga Exchange wystrzeliła w kosmos. I to dosłownie mówią o tym chociażby takie liczby jak kilkaset kantorów, gdzie można wymieniać fiaty na kryptowaluty dzięki giełdzie Kanga, kilka tysięcy nowych użytkowników, inwestorów, którzy dochodzą do giełdy Kanga, od dziesięciu do czterdziestu milionów złotych obrotu na tokenie K N G, który odpowiada za udział w zyskach generowanych z prowizji przez giełdę Kanga i w końcu token K N G, który był wart złotówkę, a teraz jest wart trzydzieści cztery złote w momencie, jak patrzyłem, ale z chwilą nagrania tego filmu to zaraz może wzrosnąć. Ta giełda wystrzeliła w kosmos i to bardzo wiele dobrego oznacza dla jej satelitarnych projektów, do których bez wątpienia zaliczają się nasze dwa launchpady. Mosaico to launchpad, gdzie tokenizujemy firmy, natomiast Sapiency to launchpad, gdzie tokenizujemy twórców i ich twórczość. To są odpowiedniki pewnego rodzaju domów maklerskich, którzy najpierw, które najpierw tworzą te projekty, zanim one wejdą do rynku wtórnego, zanim one wejdą do giełdy. Tu te projekty powstają, a giełda zapewnia rynek wtórny dla wszystkich, którzy nabyli te projekty od emitentów w fazie initial, czy to token, czy to coin, czy to security. To jest, to jest dobra współpraca od samego początku i ta współpraca zaprowadzi nas na jeszcze bardziej magiczne strony, ponieważ jak połączymy ten, ten trójkąt, można powiedzieć, trójkąt, śmiejemy się czasami trójkąt miłosny, to powstanie z tego spektakularny projekt, a już niedługo Sapiency i Mosaico będą mogły się pochwalić podobnymi wynikami do Kangi, bo mamy bardzo podobne D N A, uczciwość, praca, a dopiero potem oferowanie, oferowanie tych aktywów. To, że te tokeny tak wystrzeliły, wynika z tego po prostu, że te projekty działają, że te projekty działają od kilku lat, e, są tworzone. Giełda Kanga zaczynała bardzo skromnie, ponieważ wszyscy twórcy, cały zespół, któremu bardzo gratuluję, no po prostu zamiast się chwalić, no rzeźbili doskonały produkt i dzisiaj, dzisiaj okazuje się, że giełda Kanga Exchange jest, i tego nie boję się powiedzieć, jest najlepszą giełdą krypto na blockchainie w Polsce i, i bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, że jesteśmy częścią tego sukcesu, a ja jako jeden w ogóle z ostatnich dołączyłem jeszcze do tej firmy jako udziałowiec tej spółki parasolowej, chociaż czuję się trochę takim dinozaurem, że nabyłem klasyczne akcje zamiast kupować tokeny, dlatego teraz nadrabiam i teraz <laughs> kupuję więcej tokenów. Jedziemy z tematem, to jest nowy świat i razem z giełdą Kanga, razem z Sapiency jako Mosaico, no, stokenizujemy świat.